Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Game Creator Demo dwa D. To jest trzeci odcineczek, w sumie drugi odcineczek z budowania naszej gierki. Więc otwieramy Open, labirynt i robimy. Jesteśmy teraz, idziemy w Levels, Edit Levels. No i budujemy. Na razie ustawiamy na pięć tych kratek, potem sobie to zwiększę, jak będzie potrzeba. No i tak, powiem, w poprzednim odcinku znaleźliśmy takiego fajnego buga. Ja wam go widzę, pokażę. Gramy, podchodzimy do tej ścianki i zapadamy się pod ziemię. Nie wiem, jak to się dzieje, ale zapadamy się po prostu pod ziemię. No i wygląda to dziwnie, ale... No ale no cóż. Teraz już nie wydostanę się, muszę teraz cofać. To na pewno jest błąd gry, bo... No jak mogę coś zrobić z złą grą? No naprawdę, to, to jest nienaturalne, żebym zrobił jakiś błąd. Więc na bank to jest błąd gry. O, tutaj mogę spaść, tutaj niestety nie przejdę. I zobaczcie, no, no moim labirynt inaczej to nie działa. Nie wiem, czemu to tak to działa, ale... No jest po prostu błąd gry jakiś taki, że to nie wiem, jakby co to nie jest przez was, tylko to jest przez błąd gry po prostu. Nie wiem czemu tak to się dzieje. Ale no, no tak tutaj niestety to działa. Nie ma na co poradzić. Yy, teraz tak. Usuniemy teraz ten krateczek, bo musimy tą grę bardziej dopracować. Tu klikamy nasze tutaj player, schodzimy na dół, o, trochę na górę schodzimy. Yy, I pyk. I sprawdźmy, jak to teraz działa. Tutaj zbieramy sobie kluczyki. Jeszcze tekstik mógłbym dodać, zobaczymy, czy zadziałałoby to. Ale no zobacz, już trochę lepiej działa, aczkolwiek no tutaj działa wszystko git. Dobra, tutaj, tutaj nie możemy wejść. Tutaj musimy na trzy wysokości kratek chyba zrobić, wiecie? Na trzy wysokości kratek zrobić, zobaczcie. Bo się nie mieścimy w tych oto rejonach. Na cztery kratki, przepraszam. Cztery kratki tu muszą być. Więc troszeczkę to musimy podwyższyć do góry, że tak powiem. Więc teraz tak, jest na trzy i na cztery, dobra, git. No i teraz tak, budujemy dalej. Myślę, że teraz zaczniemy od tej strony. Yy, wiadomo, mógłbym paskiem przesuwać, ale nie chce mi się jakoś. Nie wiem czemu. Dobra, horizontale lecimy. Jeszcze moglibyśmy jakieś potworki może dodamy, co wy o tym myślicie? To takie potworki byłoby niegłupi pomysł. Naprawdę niegłupi pomysł. No. Jaka trochę zbudujemy? Może na pięć kratek zbudujemy. Na pięć na pięć horizontali i wertykale, żeby było łatwiej po prostu, tak? Żeby ten odcinek nie trwał jakoś tam, wiecie, z trzysta godzin na przykład, bo tak może być taka sytuacja. Więc... No. O, tutaj zrobimy chyba dziurę. Taką w dół, żeby można było przejść na drugą stronę w dół. Ciekawe, czy są portale w tej grze. Ja nie patrzyłem, może bo takie rzeczy może są. Bez kitu, nie patrzyłem na takie rzeczy. Mamy start view, to tutaj możemy też stworzyć menu gry, ale ja tym się nie odezwę. Mogę też tekst wrzucić, czyli ile tam coinów trzeba zgarnąć na przykład. Ladder to są te schody, takie można tak powiedzieć. Więc, no kurde.
Dobra. Nie mam tylko finish level, nie mam tylko czegoś, ale transform. Nie jest, jest teleporter start i end. O kurde. Jest coś takiego, wow. Pewnie trzeba będzie jakoś zaprogramować pewnie. Coś takiego. Ale no to pewnie będzie ciężkie. No, transformer też jeszcze jest, okej. Mamy takie rzeczy, dobra, to spoko. Katapultę też możemy stworzyć. Okej. No właśnie tutaj monstery, enemy są na przykład. No. Może jakiś nowy ten, może jakiś nowy obiekt widzę stworzymy. Właśnie ladder, no. Schody by się przydały tutaj bez kitu. Więc schodzimy teraz w dół. Tutaj jesteśmy na tej wysokości. Okej, no i budujemy dalej. Oj, no to źle. Teraz tak, budujemy pyk. Budujemy dalej. Budujemy dalej. O, tutaj już byśmy nie przeszli. Tutaj w dół byśmy mogli dać i usuniemy ten klocek. O. No i pyksunia. Jest idealnie wręcz, bym powiedział. Dobra, teraz tak, lecimy dalej. O. O, takie kurde klatki zrobimy. No dobra, lecimy dalej z gierką. Zobaczcie, tutaj tak to dziwnie wygląda, zobaczcie. Nie mogę tego tak jakoś przesunąć, no nie? Zobaczcie, wygląda w ten sposób giereczka. Tą gierkę i tak nikt nie będzie grał, więc wiadomo. Dobra, pyksunia. Chociaż tutaj raczej wątpię, żeby ktoś tutaj w ściany wchodził. Więc uważajcie na ściany w tej grze, bo w tej ściany są mocarne i jak widzicie, to po prostu buguje się. Nie wiem, czy to przez moją grę, czy co jest tą grane, ale no. Takie bugi nie powinny być, tak? Ta gierka wygląda okropnie. Tutaj proces tworzenia tej gry jest tutaj banalny, ciulowy. W Pocket Drifter to troszeczkę łatwiej, to ładniej to wygląda niż tutaj, nie? Tutaj trochę brzydko wygląda. Jakoś trzeba żyć. Dobra. A teraz lecimy w ten sposób. Mamy na cztery kratki. Teraz tak, zaczynamy dalej z budowania gierki. Lecimy teraz tutaj. Zobaczcie, tutaj jest, tutaj, tutaj jest jeszcze wolne miejsce, zobaczcie. Tutaj coś by wypadałoby jeszcze zbudować, więc tutaj coś musimy zrobić. A tutaj myślę, zrobimy jakieś fajne rzeczy. Może tutaj postawimy dużo kluczyków i tam trzeba będzie się jakoś teleportnąć. To jest też niegłupi pomysł na przykład. Więc no też takie rzeczy możemy zrobić. Dobra, lecimy dalej. Budujemy dalej tą giereczkę. I tutaj takie mocne schody w dół zrobimy. O.
Może spróbujemy tutaj skoczyć, o takiemu małego parkura zrobić. O, zobaczcie. Takie małe parkuriki. O, zobaczcie. Jak ktoś będzie tutaj schodzi, może też tutaj górą przejść. Taki mini parkour <laughs> zrobimy. Taki mini malutki. My to zaczynamy teraz stąd. To miał być trochę bardziej labirynt, więc tutaj w tym momencie jesteśmy na labiryncie. Tutaj zaczyna się labirynt, więc lecimy z labiryntem. No nie, tutaj musi być na trzy najbardziej, bo wtedy jest bardziej łatwiej. No ale tutaj pięć na pięć, jakby tu była gra, to na pewno byłaby wielka, ogromna, byłaby po prostu ta giera, naprawdę. Ażeby mnie nie, nie, ażeby mnie po prostu wiadomo, nie, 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 nie wytłumaczyłbym tego. To teraz tak, zobaczmy, jak ta gierka wygląda. Tutaj będzie labirynt powstawał w tym miejscu, zobaczcie. Tutaj zrobimy pierwsze labirynty w tę, tę stronę, tu coś w miejscu. A tam... Mm. No zobaczcie, jak ta gierka wygląda. Gierka wygląda spoczko, no zobaczcie. Tutaj jeszcze będzie trochę dopracujemy, ale to będzie, myślę, że z czasem lepiej. Trochę górę bardziej dopracujemy, żeby tutaj było więcej miejsca do ruchania, do chodzenia. Mm, więc no dobra. Lecimy dalej. Trochę musimy speedrunować. I tutaj zaczynamy już taki proces. O, no i pyks. Jesteśmy. No i jesteśmy na czterech kratkach. Dokładnie tak, to zaczyna się już proces. Ciekawe, jakbyśmy kupili sobie tą Z dwanaście Ziką, to byłoby jeszcze lepiej. Yy... O, tu zrobimy takie coś, albo nie, dobra, to nie, bo to będzie trochę bugowało pewnie się założę. Więc tak nie róbmy. No, pisaliście mi też, mi, w sumie nie pisaliście mi, ale pewnie jakbyśmy tu włożyli dłuższe odcinki, bo i tak rzadko będą te odcinki. To jeszcze na przykład mam do nagrywania Brawl Starsika. Powróciłem troszeczkę do części nagrywek, na razie mi to wszystko wychodzi. No wiadomo, jest drugi luty, więc już takie daily, powiem wam szczerze, że zakończyłem w sumie, nie jest trzeci luty w sumie. Jest w sumie trzeci luty, nie, drugi luty w sumie jest. I mam trochę więcej czasu, to nie no, chyba trzeci luty, nie, drugi luty dzisiaj jest, dosłownie, chyba tak. Nie wiem, jak dzisiaj jest data. Już mam mózg totalny, rozwalony. O, a może w tym miejscu zrobimy teleporta? O, w tym miejscu, dosłownie, zobaczcie, w tym oto miejscu. Tutaj trzeba będzie wejść i co? Oj, to jest też nie głupi pomysł. O, ciul. Możemy sobie tutaj dalej robimy przejście. I tu zrobimy chyba przejście znowu. Takie w dół. O, zobaczcie. O, bo takie w dół zrobimy wejście. Tu zrobimy mega wejście, zejście w dół. No i patrzcie, jesteśmy na tym leverze.
No i lecimy. No to mamy tutaj, już mamy prawie gotowe. Postawimy to też może jakieś pierwsze kluczyki. Może tu kluczyk pierwszy postawimy. O, zobaczcie, tu może pierwszy jakiś kluczyk postawimy. I tutaj kluczyk postawimy. I pod koniec od razu zaczynamy, zobaczymy i zobaczymy, jak tam gierka nam wychodzi. Na live'ach byśmy tutaj mogli też to zrobić. To też jest nie głupi pomysł. Live'y mogłyby nam wyjść. Czym to zrobimy? Da radę zrobić, myślę, na pewno damy radę. No myślę, że na odcinku D E S powinienem dać radę zrobić yy, live'a. Więc jeżeli da radę, to na pewno zrobimy. Spróbujmy, nie, no, nie testujmy tej gierki. Na razie lecimy. Podstawowo. Yy, wiadomo. Teraz zrobimy jeszcze, że teleporty. Zobaczymy. Dobra. Tutaj musi być bardziej labiryntowo. A, mam, mam zajebisty pomysł. Ja mam zajebisty pomysł. Najgorsze, że wtedy cofamy się na respa, nie? To jest najgorsze w tej grze, ale no cóż, może w domowej wersji jest inaczej. Tutaj postawimy już pierwszy klocek w dół. No dosłownie taki postawimy, bo będzie jeszcze lepszy. Dobra, lecimy tutaj w dół. Tutaj musi być labirynt, to nazywam tą grę labirynt, tak? No to to musi być gierka labirynt po prostu, tak? Jak jeszcze byłby widok z góry, to ja pierdzielę, ale to byłby ogień jeszcze. To byłoby jeszcze lepsze. To byłoby jeszcze lepsze. Tylko tam musimy, musieliśmy, byśmy musieli tworzyć troszeczkę animacji sporo. I troszeczkę przetłumaczyć. Hmm. Dobra. To już tu w dół nie zachodzimy, bo nie ma sensu. Jesteśmy na czwartym pomo-, na czwartym po ziemi. Potem tą gierkę sprawdzimy, zobaczymy i sami spróbujemy, przecież wiadomo, żebym wiedział, jak tą grę się przechodzi. No i tutaj zrobimy tak, teraz zrobimy tak. Kurde, lepiej będzie tamtym, tym takim suwakiem, nie? No i jest gituwa, nie? To jest o wiele lepsze. Ja pierdzielę. Dobra, takie zrobimy przejście. No i gituwa. Dobra, teraz tak. Cofniemy się. Tu musi być bardziej labiryntowo, tak? Żeby było labiryntowo bardziej, to musimy zrobić jedną dziurkę. Dwie nawet dziurki zrobimy. Najgorzej jest to, że my tutaj wtedy nie przejdziemy tam dalej, wiecie? To jest jedyny minusik tej gierki. Że te wąskie korytarze są takie ciulowe, więc... Mm.
Jakby tu zrobić? O! Może takie coś zrobimy. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to tak będzie działało, ale spróbuję to zrobić. Może takie zejście w dół. O. To nie pasi trochę. To nie pasi, wiecie. Tu muszę usunąć. I zrobimy teraz tak. Na trzy kratki tutaj, żeby wystawiał tylko jeden klocek. Potem coś takiego. No, a to będzie fajnie, patrzcie na to. Jak to mi wyjdzie, to jest... O, bo fajnie to wychodzi. No i dobra, teraz taki sam zrobimy. Takie zejście w dół. No, nie wiem, czy to mi tak fajnie wyjdzie. Wiecie. Dobra. Nie no, musimy przetestować trochę tą gierkę, bo innej opcji nie ma. Jak my to przejdziemy, widzowie. Naprawdę innej opcji po prostu no nie ma, wiecie? Jakby tu przejść. Bo chciałem zrobić tak, że to tam na tą górę widzę skoczyć. Stąd tutaj, tylko nie wiem, czy dam radę tam skoczyć wtedy, nie? O, ale tak jest w sumie lepiej, bo wtedy możemy przejść na drugą stronę, więc słuchajcie, teraz tak. Teraz tutaj wstawię bloczki już, oficjalnie. No i tutaj idealnie, tutaj patrz, to tak by się to wyglądało. Nawet możemy zrobić tak. No tak na razie zostawmy. Fajnie to wygląda. Teraz tak, zróbmy sobie zejście w dół. Na krótkie ten. Tutaj jest na trzy, widzę, wiecie już. Tutaj jest na trzy już jest. Więc nie dam rady tam wejść. Wiecie, tu muszę niestety usunąć. Hmm. To też musimy usunąć przynajmniej. Musimy bardzo to usunąć. Teraz tak. No i to jest idealnie. Teraz musi być na trzy, cztery, mamy na cztery już. No i to postawimy już na przykład, postawimy kluczyk. O nie, tu nie mogę postawić. Tutaj muszę ten jeden kluczyk usunąć. Yy, nie. No fajnie to wygląda, zobaczcie. Gierka nabiera sensu. Tylko tutaj będzie ciężko przejść, chociaż jest idealnie. Jest idealnie. Spróbujmy przejść ją. Teraz spróbujmy ją przejść. Więc tutaj ten odcinek na razie kończy, tylko musimy teraz ją przejść. Dojść tam to jedno miejsce. Lecimy dalej. Tu możemy na dół zejść, bo nie pamiętam, jak to było. Tu możemy zejść. Teraz tak, możemy też tutaj zejść.
O ja, tutaj będzie ciężko wskoczyć. No i właśnie tutaj zaczyna się jeden problem. Tu się zaczyna już jeden problem. Problem zaczyna się dopiero w tym miejscu. Problem się zaczyna dopiero w tym miejscu. Tego klocka tu nie może być. I teraz sprawdźmy tą gierkę. Mamy tutaj już dwa kluczyki, trzy kluczyki i lecimy dalej. Tu możemy zejść, teraz tu możemy zejść. No jak w sumie chodzę też, to czasami nie wpadam w tą dziurę. O kurde! Czekaj, to się zrobić jakąś animację dead, bez kitu. Tu się uwolnimy bez problemu, jak wejdziemy w ściankę. Czasami da się uwolnić z tej ścianki, ale rzadko, widzowie. Tu możemy zejść. No i zobaczcie. O! Dobra, już wyświetliliśmy jakoś. Tutaj jak dał radę tam skoczyć? O, da radę, tylko tam dalej myślę, że nie damy rady wejść tam na tamtą drugą stronę, wiecie? Musimy trochę bardziej dopracować jeszcze. Zobaczcie. Lecimy tutaj. Tutaj teraz. Wejdziemy tutaj już od razu. Okej.